Jak napisać swoją pierwszą książkę? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym. Zapraszam. Ten film sponsoruje moja pierwsza książka, która za miesiąc będzie dostępna. Zimny oddech i psychika. Napisałem ją, skończyłem ją niedawno i teraz patrząc wstecz podam Ci takie dziesięć elementów, dziesięć podpunktów, dziesięć rad, które warto wykorzystać, jeśli planujesz napisać sam książkę. Pod, weź pod uwagę to, że mówię tu o książce niefikcyjnej, to znaczy takiej poradnikowej, popularno-naukowej, można wręcz powiedzieć, ale jeśli piszesz, chcesz napisać powieść pierwszą czy książkę fikcyjną, oczywiście również wiele z tych porad będzie się do Ciebie odnosić. Zaczynamy. Punkt numer jeden. Temat. Temat musi być ekscytujący, musi być dla Ciebie interesujący i musi Cię złapać za gardło. Dobrze, jeśli też ma komercyjny potencjał. Dla mnie ten temat mojej pierwszej książki Zimny oddech i psychika bardzo był powiązany z Co nas nie zabije. To była książka Scotta Carneya, która bardzo mi się spodobała pod względem tego, że nie była to aby napisana przez eksperta, tylko przez dziennikarza, przez kogoś, kto odkrywa te tematy e, ekspozycji na zimno. I ja, myśląc o sobie również, traktuję siebie jako takiego eksplorera e, tych tematów, ale moje eksplorowanie nie kończy się tylko na ekspozycji na zimno i wybieganiu na śnieżkę. To jest początek do eksplorowania silnej psychiki, do przełożenia tego na życie, na sytuacje życiowe, na radzenie sobie w życiu, na bardziej optymalne chwytanie życia, partycypowanie w życiu. Także ten interesujący temat, intrygujący temat wydawał mi się tak pociągający, że zdecydowałem go wziąć. I też miał potencjał na pewno właśnie komercyjny, bo jak widziałem recenzję mojej książki Co nas nie zabije, widziałem, że ma dużo odtworzeń, co znaczy, że ludzie się tym interesują. Dobrze, jeśli ludzie się też interesują tym, o czym chcesz pisać, bo to ma znaczenie wbrew pozorom. Także takie poczucie zajebistości tematu, jeśli piszesz powieść, to musisz czuć, że to jest coś zajebistego, że to nie jest rodzinna podróż, gdzie wszyscy się kochają, tylko to jest coś naprawdę, co, co coś pobudza w tobie krążenie. To będzie ważne, bo drugi punkt, dość techniczny, wybierz, ile ma mieć słów twoja książka, wybierz, ile ma mieć stron. Jeśli twoja książka ma mieć trzysta stron, wy musisz mieć mniej więcej dziewięćdziesiąt tysięcy słów. Co oznacza, że w kolejnym punkcie, trzecim, jeśli wybrałeś, że twoja książka ma mieć dziewięćdziesiąt tysięcy słów, powiedzmy, że ma mieć dziesięć rozdziałów, weź kartkę A cztery i zapisz, wymyśl te dziesięć rozdziałów i daj sobie na to mało czasu, daj sobie na to trzydzieści minut. Dlaczego mówię o kartce A cztery i o trzydziestu minutach? Mówię o tym dlatego, że możemy szybko popaść w paraliż przez analizę. Będziemy za dużo analizować, będziemy za dużo rozmyślać. Dajemy sobie ograniczony czas I dajemy sobie ograniczoną przestrzeń. Kartka A cztery jest takiej wielkości dlatego, że spokojnie tam możesz napisać skrót książki. Możesz napisać rozdziały książki. Możesz wymyślić tematy, które chcesz omówić. Możesz wymyślić bardzo krótko wstęp, zakończenie, wstęp, rozwinięcie i zakończenie, jeśli piszesz powieść. Także po prostu sam narzuć sobie te ograniczenia. A cztery, tematy, rozdziały, trzydzieści minut, żeby nie ślęczeć nad tym dziesięć dni. To nie ma być idealne, to ma być zrobione. Jak najszybciej. Punkt kolejny. Wybierz codzienny cel, jeśli chodzi o pisanie. I tutaj są dwie szkoły. Możesz wybrać codzienny cel, liczbę słów i to jest to, co robiłem na początku, ale tego nie polecam. Lub możesz wybrać codzienny cel, na przykład pisanie przez określoną ilość czasu. Czyli na przykład w moim przypadku dobrze się sprawdzało trzy razy po dwadzieścia minut, trzy razy po trzydzieści minut dziennie. Czasem więcej, czasem mniej, ale to było takie minimum, które muszę zrobić codziennie. Wiesz, ta, ja też nie jestem pisarzem, na pełny etat pracuję w I T, nie zajmuję się pisaniem książek na pełny etat, zajmuję się tym hobbystycznie, tak jak zresztą tym kanałem. Także to, co dla mnie działało, to jednak wyznaczenie sobie tych dwudziestu trzydziestominutowych takich sesji Pomodoro, powiedzmy. Tak ja to traktowałem i to, co się przydało mi do tego, to ten zegarek, który kupiłem w zasadzie dla biegania głównie, ale możesz w takim na przykład Samsung Smartwatchu cztery, który akurat ja mam, um, masz tam fajny timer i masz go zawsze na ręce i możesz po prostu go włączać, włączać, przepraszam, na dwadzieścia minut e, i ty, wtedy tylko piszesz, tylko skupiasz się na pisaniu. Nie skupiasz się na researchowaniu, czyli na wyszukiwaniu informacji, skupiasz się na pisaniu. W paru punktach później powiem dlaczego. Następny punkt, środowisko. Kluczowy punkt, jeśli chodzi o pisanie książki. W świecie, który jest dookoła nas, media społecznościowe, kolory, filmy, YouTube, piosenki, podcasty, audiobooki, książki, wszystko nas rozprasza. I to, co ja zrobiłem, żeby z tym walczyć, to dwie rzeczy. Po pierwsze, napisanie książki, stworzenie tego, co sobie wymyśliłeś, dlatego tak ważne jest, żeby to cię ekscytowało, szczególnie gdy wybierasz tytuł i temat, musi być twoim priorytetem. Musisz zrobić z tego odpowiednio ważną rzecz. Musisz mieć jakość bycia, zbudować jakość bycia, która pozwala ci być tym, który stawia to na piedestale, który stawia to, że to zrobi. I to jest bardzo trudne. W tym pomogło mi, pomogły mi dwie rzeczy. Po pierwsze, program Rafała Mazura Być i Mieć, o którym już mówiłem, czy Mieć i Być on się nazywa, w każdym razie deklaracje tożsamości tam są, czyli takie codzienne powtarzanie do siebie, kim się jest, rano i wieczór, to jest bardzo ważne i to bardzo się przydaje, bo gdy sobie powtarzasz codziennie, jestem pisarzem, mam tą książkę, coś takiego, potem Gdy nie robisz tych rzeczy, jest dysonans. Lecz gdy robisz te rzeczy, czujesz się dobrze i po to wybierasz tą tożsamość, na przykład tego, który napisze tą książkę, żeby realizować rzeczy, nie żeby o niej mówić. Po pierwsze, jakość bycia. Musisz podnieść jakość bycia. Po drugie, faktyczne dystrakcje zewnętrzne. Jakość bycia też uważam za pewne środowisko. Dystrakcje zewnętrzne ograniczyłem w moim przypadku tak, że po pierwsze wziąłem mój stary laptop z dwa tysiące czternastego, którego już nie używam, sformatowałem go, żeby działał, mam na nim WordPada, nic więcej i używałem go do pisania. Podłączałem do niego klawiaturę, bo ta klawiatura już niestety trochę słaba była w tym, w tym no, laptop, laptopie i pisałem w tym WordPadzie książkę. Tylko w tym cały czas. Nie było tam żadnych programów, nie było tam żadnych dystrakcji. Internetu również tam nie miałem, bo chodziłem do piwnicy. O tak, chodziłem z tym laptopem, z klawiaturą do piwnicy, do skrytki, gdzie siadałem i pisałem po cichu w, z piosenkami, z muzyką poważną w uszach najczęściej i tam bez dostępu do Wi-Fi, bez dostępu do internetu skupiałem się tylko na pisaniu. Większą część książki napisałem w ten sposób, nie całą. Oczywiście nie zawsze da się iść do piwnicy i też nie ma co szukać wymówek, jeśli nie masz takiej możliwości. Musisz znaleźć coś, co działa u ciebie. U mnie działało schodzenie do piwnicy ze starym laptopem. I teraz kolejna rzecz, mm, siódma. Ignoruj emocje i uczucia. Skup się na mechanicznym działaniu. To jest bardzo ważne, bo przez całą podróż, przez całe pisanie książki będą cię nachodzić uczucia, emocje i wątpliwości. Opór Pressfieldowski będzie próbował cię zmiażdżyć i wbić w ziemię. Zawsze, gdy chcesz zrobić coś produktywnego, coś fajnego, pojawi się opór, bo taka jest natura rzeczy. I możemy mówić o uwalnianiu, metodzie Hawkinsa e, i tym, że to może trochę pomagać w mm, po prostu pokonywaniu oporu. W moim przekonaniu trochę może to pomagać. Opór zawsze będziemy odczuwać i mechaniczne działanie, zmuszanie się do mechanicznego działania po prostu wiedzie prym ponad e, wszelkimi próbami nie, nie odczuwania tych emocji, które odczuwasz. Innymi słowy, skupiasz się na mechanicznym działaniu. Jeśli zaplanowałeś sobie, że piszesz trzy razy po dwadzieścia minut dziennie, to siadasz i trzy razy piszesz po dwadzieścia minut dziennie. Nawet gdy nic ci nie przychodzi do głowy, to siedzisz przed tym laptopem i rozmyślasz. I właśnie e, przechodzimy teraz do już punktu ósmego, bo tutaj chyba dość jasno wyjaśniłem. Opór pojawia się, ale działasz pomimo oporu. Wymówki się pojawiają, prawdziwe lub nieprawdziwe, w tym sensie, że może faktycznie jesteś bardzo zestresowany w tym momencie, może faktycznie za mało spałeś, To są wymówki, powiedzmy, że prawdziwe, mające sens. Ale jeśli napisanie książki jest wystarczająco ważne dla ciebie, to odsuniesz je przynajmniej na jakiś czas. Moim zdaniem warto pójść trochę w skrajność, jeśli chodzi o to, jeśli chodzi o robienie takiej rzeczy, bo inaczej jej nie zrobisz. Zawsze będzie jakaś wymówka. E, można odpoczywać później. Najpierw robimy to jakość bycia, która zmusza nas do zrobienia tego, co, co sobie postanowiliśmy. To będzie ważniejsze dla nas i to jest coś, co pomogło mi to dokończyć i to jest coś, co mm, kiedyś wstrzymywałoby mnie, gdybym szukał równowagi, gdybym szukał balansu. Wiesz, nie ma tego balansu, jak chcesz zrobić coś takiego jak napisanie książki. Przynajmniej nie ma go na jakiś czas. Nie mówię całe życie, ale aż do napisania tego balansu może nie być. Research później, czyli wyszukiwanie informacji, wygładzanie później. Najpierw masz napisać. Masz napisać te dziewięćdziesiąt tysięcy słów, które sobie postanowiłeś. Jak to zrobić, skoro nie robisz, mówię, żeby nie robić researchu. Nie robisz researchu w tym czasie, kiedy postanawiasz pisać, czyli te dwadzieścia minut trzy razy dziennie, na przykład, które ja sobie postanowiłem, to tylko piszę. Nie robię wtedy żadnego researchu. Jak przychodzi mi na myśl coś, co muszę zresearchować, robiłem w tekście nawias, gwiazdkę, nawias i później w kolejnej fazie edytowania, o której zaraz opowiem, po prostu dałem wyszukiwanie w tekście tego znaku, nawiasu, gwiazdki, nawiasu i robiłem wtedy research. Zaraz opowiem, jak to wyglądało u mnie. Ale na początek masz to napisać. Nie masz się zatrzymywać i wyszukiwać. Masz pisać i robić. Jeśli gdzieś się zatrzymujesz, potrzebujesz więcej researchu, to przechodź do następnego rozdziału, wymyśliłeś te tematy, wymyśliłeś te rozdziały na samym początku. Fakt jest taki też, że te rozdziały się zmienią, że to wyewoluuje, że może coś usuniesz, a może coś dodasz. I to jest wszystko ok. Ważne jest, żeby zawsze mieć kierunek, zawsze mieć co robić i żeby nie być zablokowany przez na przykład to, że nie możesz w tym, że w tym momencie chciałbyś coś wyresearchować, ale masz pisać, masz tworzyć, nie researchujesz. Researchujesz w kolejnym podpunkcie. Gdy napiszesz wszystko, wtedy zabierasz się za fazę kolejną, fazę, za którą nie przepadam, edytowanie i właśnie researchowanie. To było coś, co zajęło mi dużo czasu i wciąż potem jeszcze więcej zajęła mi współpraca z edytorką, która i tak wszystko, wiele rzeczy było i tak oczywiście niepoprawnie i źle zedytowane. No to jest natura rzeczy. Tak, tak to jest, jak się jest pisarzem raczkującym. I e, wiesz, możesz przeczytać sto milionów książek, ja przeczytałem bardzo dużo książek, to nic nie daje, albo raczej, może to coś daje, ale nie daje to tyle, żeby twój kunszt pisarski faktycznie się rozwinął automatycznie przez samą konsumpcję. Dopiero przez tworzenie on się polepsza. Także edytowanie to coś, co robiłem na podobnej zasadzie jak pisanie, czyli robiłem trzy razy po dwadzieścia minut sesji edytowania. Innymi słowy, zaczynałem, gdy całą, cały tekst napisałem, zaczynałem edytować poprzez czytanie, poprawianie, I tam, gdzie miałem ten nawias z gwiazdką, oczywiście robiłem research w internecie. To już trzeba zrobić razem z internetem, z innymi książkami. To wszystko tak jakby się łączy. I też czasem robiłem tak, że gdy miałem sesję pisania, to zanim skończyłem całą książkę pisać, to robiłem w międzyczasie, w innym czasie, w wolnym czasie research. Czyli czytałem, zapisywałem, notowałem, żebym potem łatwiej mi się pisało. Też ten proces sam się wytworzy automatycznie, bo gdy twoim celem jest to napisać te, te dziewięćdziesiąt tysięcy słów, z automatu tak jakby wszystko będzie filtrowane przez potrzebę napisania tego. Innymi słowy, w wolnym czasie nie będziesz chciał czytać Harry'ego Pottera, tylko raczej będziesz chciał czytać coś związanego z tą książką, coś związanego z tym właśnie tematem, o którym chcesz napisać, żeby było ci łatwiej go pisać. Także to jest taki samonapędzający się mechanizm, gdy wyeliminujesz dystrakcję i gdy to jest wystarczająco ważne, gdy jest ta jakość bycia. Punkt dziesiąty, profit. Punkt dziesiąty, raduj się tym. Punkt dziesiąty, gdy to wszystko skończyłeś, po prostu zastanów się, jak to wydać. Dla mnie wydanie było proste, bo Mediteusz się tym zajął, a dla kogoś, kto wydaje to sam, musi to być kolejny proces. Jeśli interesuje Was, jak się wydaje książkę, dajcie znać. Porozmawiamy może z Mediteuszem o całym procesie, on wydał już ich parę, a jeśli chodzi o mnie, to nie mam doświadczeń z wydawaniem. Robiłem też pisanie głosem, czyli na Google, na dokumentach Google masz yy, i w telefonie możesz sobie ściągnąć Gboarda, Gboarda, czyli mm, klawiaturę Google i w niej możesz zapisywać rzeczy głosem, dość dobrze to działa. Powiedzmy, że mówisz i ona ci robi transkrypcję z automatu. To ja jako chytry człowiek, który na początku chciałem robić, e, pisać tą książkę poprzez mm, ten cel słowny, czyli na przykład, że piszę dziesięć dwadzieścia tysięcy słów, no to trochę za dużo, pięć tysięcy słów dziennie piszę, powiedzmy. No żeby to usprawnić, to myślałem, a to będę sobie mówił i będzie mi się to zapisywać, będzie szybciej. Niestety, to co wychodzi w ten sposób jest dużo gorsze niż to, jakbyś to pisał. Nie wiem, dlaczego tak jest, może da się to usprawnić. Na przykład Terry Pratchett, wiem, że w końcu swojej kariery, gdy już miał zaawansowaną chorobę, nie mógł pisać ręcznie, miał, mówił, a zapisywał mu to jakiś gość. Także pewnie da się to, da się to opanować, ale w moim przypadku nie było to warte świeczki staranie się tego opanować. To się wydaje szybsze, lecz potem to, co wychodziło i to, co potem musiałem edytować, to była tragedia. Niestety nie wyszło to tak dobrze, jak myślałem. Dlatego zapisywania głosowego nie polecam, mimo że wydaje się to niezły skrót, wydaje się to shortcut, to nie, nie jest to najlepiej działająca rzecz. Nie sprawdziło się to u mnie.
Na zachętę jeszcze powiem, że to, kim się stajesz po napisaniu książki, to gdy ten wielki ciężar spadnie z twojej klatki, to jest takie wspaniałe uczucie, że zabija całą, cały ten trud, który to kosztowało, że zabija te godziny w piwnicy, że zabija te liczne wątpliwości i konflikty wewnętrzne, że to siedzisz tam i piszesz te, te, te rzeczy, które piszesz, dlatego że to jest bardziej satysfakcjonujące długoterminowo niż wszystko inne, co mógłbyś w tym momencie robić. Ta, to przeświadczenie jest ważne. Mimo że ono często będzie znikać w trakcie roboty, ono, gdy skończysz, pojawia się ze zdwojoną siłą. I nie dziwię się, że tak dużo jest autorów, którzy gdy zaczną pisać, to robią kolejne książki. Ja już mam ochotę robić kolejną książkę. Minęło trochę czasu od zakończenia tej. Mam pomysł już na następną i wkrótce pewnie się za nią zabiorę, bo jest to coś, coś co uzależnia, mimo że jest takie trudne. Ciekawy paradoks, który sprawia, że mamy dużo treści, wydaje mi się, w świecie. Dziękuję bardzo za oglądanie Wacław Życie Poczciwe. Mam nadzieję, że te kilka porad pomoże Ci, Tobie napisać też pierwszą książkę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!